Witam serdecznie, nazywam się Tomasz Golec i dzisiaj wspólnie z kolegami z partii Korwin, z Mateuszem Dąbrowskim i z Michałem Maruszewskim spalimy PiT. Tutaj przed Urzędem Skarbowym w Wolsztynie. Jest to symbol tego, o co walczymy, czyli o likwidację podatku dochodowego. Podatku, który zabija w młodych ludziach przedsiębiorczość. Podatku, który zabija w ludziach moc do tego, by mogli zmieniać otaczającą nas rzeczywistość poprzez tworzenie lepszych dóbr i usług. Podatek ten jest niezwykle skomplikowany oraz zawiły, co sprawia, że przedsiębiorcy zamiast skupiać na tym, by nam lepiej służyć poprzez tworzenie lepszych usług, dóbr i tym podobnych, skupiają się na prawie podatkowym. Ponadto, pomimo swojej uciążliwości, podatek ten tak naprawdę stanowi niewielki ułamek w budżecie państwa, bo jest to około 15%. Ale przecież podatek dochodowy tak naprawdę nie dotyczy tylko przedsiębiorców, dotyczy też wszystkich zwykłych ludzi, którzy pracują na etacie. Wyobraźmy sobie przeciętnego człowieka, który zarobi powiedzmy 2000 zł na jednym etacie. Postanawia on zatrudnić się na drugim etacie, by zarobić więcej. Co się wtedy dzieje? Finalnie musi on zapłacić dwa razy większy podatek. Pomyślmy o tym. Przecież tak naprawdę zapłaci on dwa razy większy podatek za to, że pracował dwa razy więcej. Wygląda to bardziej jak kara niż podatek, bo to tak naprawdę jest skandal, a nie podatek. Teraz symbolicznie spalimy PiT.